No, dzień dobry, dzień dobry. Ponownie witam z mojego ogrodu. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest herbata z lipy starosuszonej. Dlatego, że gardziołko coś mnie ostatnio drapie. <coughs> Kaszelek też tak nie bardzo współpracuje ze mną. Także herbatka. Na dzień dzisiejszy długo się nie odzywałem, gdyż no jednak życie płynie. Obowiązki pracownicze, domowe, trzeba płacić rachunki. Różnorakie hobby, tudzież wypady na grzyby niestety zajmują mi dużą, lwią wręcz część mojego życia. Aczkolwiek dzisiaj znalazłem godzinkę, żeby zejść do mojego ogrodu. Jak widać, pogoda dopisuje, chociaż ostatnio się troszeczkę chłodniej zrobiło. Gdyż no październik teraz w Szkocji no rozpieszcza, no jak nigdy w życiu rozpieszcza. Tak rozpieszcza, że mam kurwa jeszcze truskawki, nie? Już nie mówiąc o pomidorach i ogórkach w szklarni, ale mam truskawki, gdzie nie są w szklarni. Dzisiaj wczoraj opierdzieliłem, już wróciłem. Jeszcze trzy opierdzieliłem. Coś się zawiesiło. Trzy opierdzieliłem, jak wróciłem z tego, z pracy. No ale do czego zmierzam? No właśnie wydarzyło się, znaczy właśnie w ciągu ostatnich półtora miesiąca wydarzyło się kilka rzeczy, które mnie napawają wręcz śmiechem, a inne takie no po prostu, no że kurde, zaczyna coś tu się dziać, nie? Ogólnie, jak wiadomo, w Wielkiej Brytanii tak nie bardzo jest ze względu na system imigracyjny, gdzie po prostu um, wjeżdżać do, do, do chałup ludziom, którzy się tak nie bardzo zgadzają z, z, z obecną, po prostu, że tak powiem, obecnym kierunkiem rządu, ludzi sprawujących władzę, którzy de facto powinni wszystko robić, żeby ludziom było dobrze. No, <laughs> jeden gościu napisał, a, że tam no, czteroliterowe po angielsku, nie będę mówił na literę F, co? Hamas, nie, tam oczywiście Palestyna, no i tam został skazany. <laughs> No, czyli już nie można powiedzieć, że coś się nie podoba, bo jest tak, to jest karalne. No. A do czego zmierzam? No we wrześniu widzieliście, Tarczyński spółka wylądowała w Lądku Zdrój, gdzie po prostu ludzie mieli, no mają uzasadnionego wkurwonerwa na to, co się dzieje, co robi rząd, no, że zalewają po prostu nie, nielegalni imigranci Wielką Brytanię, a szczególnie Anglię, no też imigranci, którzy no niestety no, no, no nie wnoszą po prostu tyle, ile powinni wnosić do społeczeństwa, bo Polacy tutaj już osiedli o tam, nie wiem, dziesięciu, piętnastu, czy tak jak ja, prawie dwudziestu lat, jednak my wnosimy sporo, bo ludzie pracują, płacą podatki, kupują mieszkania, pieniądze się po prostu kręcą. Ci ludzie, którzy przyjechali zarobić, to już wrócili, pobudowali się, a ci ludzie, którzy przyjechali, żeby żyć, żeby mieszkać, no to no to tu to pieniędzmi to obracają, prawda? A sobie na urlopach gdzieś tam coś tam wyda, to, to kogo to obchodzi, prawda?
Ale do, do czego zmierzam? No i ludzie w Londynie, w Lądku Zdrój powiedzieli, że no kurwa coś jest nie halo i wyszło tam. No według oficjalnych źródeł, jak policzyli, nie wiem, tam chyba wiesz, wpuszczali, liczyli jeden, dwa, trzy, doliczyli stu dziesięciu tysięcy. Oczywiście propagandziści z tamtej strony mówili o milionach, że będą nas miliony, jak to Adaś Mickiewicz kiedyś napisał, chyba w Dziadach, nie? To była trzecia część, nie pamiętam. No dziwne, żebym pamiętał, ale coś takiego było, prawda? No. A zaczęło się między innymi od tego, że ludzie zaczęli się wkurwiać, bo po prostu wywieszali flagi swoje brytyjskie, angielskie, tudzież po prostu z krzyżem świętego Jędrusia. No nie Jędrusia, bo to było Andrzeja, świętego Jerzego, Jorgusia. No i kurwa państwo zaczęło ściągać, no bo to nie bardzo. Oficjalna, oficjalne wytłumaczenie to, że no, oficjalne wytłumaczenie było takie, że no na lampach niby nie można albo coś, no kurwa jak nie można, nie? No, że można tylko na prywatnych posesjach. Ludzie wywie-, wywieszali na własnych, na prywatnych posesjach, to byli szkalowani przez mm, innych ludzi, tudzież swoich też sąsiadów, prawda? No to jeden taki gościu się wkurwił bardzo i fasadę swojego domu pomalował na biało, pierdolnął czerwony krzyż i teraz się przypierdolna, nie? No i ma swoje po prostu wielką flagę angl-, angielską, krzyż świętego Ja-, świętego Andrzeja, świętego Jerzego. <clears throat> No i po prostu ludzie się wkurwili i wyszli na, po prostu na, na, na ulicę. Nie po to, żeby, nie wiem, szkalować ludzi tych, którzy tu przyjechali, czy już tu są, tylko po to, jeden powie-, tam powiedzieli wprost. Nieważne skąd jesteś, nieważne kurwa, jaką wyznajesz religię, jaką kulturę, ale przyjechałeś tutaj, to kurwa szanuj nasz kraj, szanuj naszą kulturę, nasze obyczaje i nasze kurwa zasady, a nie zaczyna się wszystko zmieniać. I to jest kurwa Anglia. Powiem wam, gdybym ja się wyprowadził do Anglii dwadzieścia lat temu, to teraz patrząc się, co tam się dzieje, ja bym naprawdę się zastanawiał nad tym, nad albo zmianą lokalizacji gdzieś indziej w Europie, tudzież na przykład w Szkocji, gdzie jestem, ale do tego później wrócę, albo kurwa całkiem powrót do Polski. No bo jak już mówiłem tutaj u siebie na anal-, kanale, <laughs> jakieś, nie wiem, pół roku temu czy osiem miesięcy temu, że bardzo dużo Brytoli szuka po prostu alterna-, alternatyw, alternatywy w Polsce. No, no pomijając to, że w Polsce, no, ludzie zachodu mówią, że jest okej, w Polsce jest dużo, dużo lepiej, ale ja ludzie mieszkający w Polsce to tak, kurwa, te zdania są tak podzielone. Nie wiem, no. Nie wiem, nie mnie po prostu oceniać, ja tam w Polsce nie mieszkam, przyjeżdżam, to jednak fakt, łapię się za głowę za po prostu w, w sprawie, no cen. No nie oszukujmy się, z cen wyżywienia, Ceny wyżywienia w Polsce, a tutaj u mnie w Szkocji, no to są praktycznie kurwa takie same. A jakie są zarobki, za zarobki w Polsce, a w Szkocji? No, chociażby o najniższej krajowej. To tu najniższa krajowa wynosi obecnie no prawie siedemdziesiąt kurwa złota. W Polsce najniższa krajowa, no to nie, nie wiem ile, na pewno nie siedemdziesiąt. Nawet za najniższą krajową ile można tutaj kupić, nie wiem, litrów paliwa, czy tam po prostu dieselka, a za ile po prostu w Polsce. No, w ten sposób przeliczać, to patrzeć, nieważne, nie przeraża to, jak przyjadę do Polski, to że kurwa idę na śniadanie, ja wydaję pięćdziesiąt złotych, nie? No przeraża mnie to. No, ale do czego zmierzam? I Brytole po prostu zaczynają de facto szukać w Polsce po prostu alternatywy, nie dlatego, że no według nich jest gospodarka dużo, w dużo lepszym kierunku idzie niż po prostu brytyjska, ale dlatego, że jest kurwa zdecydowanie bezpieczniej. Że ludzie, młodzi ludzie mogą wyjść na ulicę bez podstaw, bez, bez tego, bez, bez y, strachu, że mogą zostać po prostu pobici, tudzież okradzeni, że młode dziewczyny mogą iść, no i mogą po prostu normalnie się zachowywać, normalnie się ubierać, no pomijając te kurwa tam patrole szonów, idiotów kurwa po galeriach, tu biegali, tak z liścia ich jebał. <clears throat> Ale chodzi o bezpieczeństwo ogólne, że jest kurwa stop imigracji. Ja od razu zaznaczam, ja nie jestem za żadną opcją polityczną, bo według mnie w Polsce nie ma żadnej innej opcji poli-, poli-, politycznej, że rządzą kurwa po prostu no, postkomuniści i kurwa różowi, od czerwonych co wyszli. Tak jest moje zdanie, nieważne, ja nikogo nie będę przekonywał i po prostu no... I, i oni jednak wy-, wyciągnęli wnioski takie, że no kurwa, jeśli chcecie przyjechać do Polski, to fajnie, ale musicie być chrześcijanami i musicie coś kurwa do Polski włożyć, nie? Inaczej pozamykali kurwa granice, wszystko i w Polsce, w Polsce, w Europie okazało się, że wszyscy w Polsce patrzą się, pokazują, o, tak kurwa trzeba robić. No ale w Polska została po prostu okrzyczana, że jest kurwa ksenofobiczna, rasistowska, za że nie wpuszczają. No ale przepraszam, kurwa, jego mać bardzo. Jeśli ty masz swoje mieszkanie, żyjesz, jak ktoś ci się wdupi kurwa nielegalnie do mieszkania, no to masz, no nie wiem, no bynajmniej ja miałem obowiązek po prostu, żeby mu ryja oklepać i wykopać kurwa takiego typa na, na zewnątrz. No to, to jest chyba normalne. A że po prostu kraj to jest taki większy dom i on powinien być oczywiście za, za, zabezpieczony. No i ludzie kurwa zaczęli się wkurwiać, nie? Nie wiem, jakie będą tego po prostu, że tak powiem, konsekwencje, ale zaczyna się dziać w Europie to na po prostu plus, że ludzie po prostu, szczególnie młodzi, dorastają po prostu do tego, żeby otworzyć dzioba i nie tylko te kurwa ostatnie jebane pokolenie, czy inne to kurwa stop tam oil, zaczynają po prostu myśleć, że ich dom to jest ich kraj i trzeba go kurwa bronić. Ja byłem parę miesięcy temu, byłem w Polsce, no i miałem okazję, może, po, moż-, możliwości, yy, parę możliwości miałem okazję porozmawiania yy, po prostu z ludźmi. To byli Szwedzi, którzy stacjonowali w Polsce w ramach tam po prostu układów NATO, obsługiwali lotnisko. Oczywiście nie pytałem się, co tam się zajmują, bo to jest nie moja sprawa. Oni też by nie mogli powiedzieć, jeśli by powiedzieli, że jestem ruskim szpiegulcem, nie?
Ale po taki paru Szwedów powiedziało, kurwa, chłopaków tam koło trzydziestki, że oni, kurwa, mają wreszcie, kurwa, tego dosyć. Kiedyś Szwecja była najbezpieczniejszym krajem, kurwa, w Europie, a teraz zaczyna obijać o, kurwa, o, o drugą stronę, nie? sto osiemdziesiąt stopni się odwróciło i teraz no jest kup, kurwa, w Szwecji chujnia i ludzie młodzi zaczynają się wkurwiać. I oni się tak, mam nadzieję, mam nadzieję, nie, nie, inaczej, nie będę wygłaszał swojej teorii. Kiedyś może do tego dojść i prawdopodobnie dojdzie, że młodzi ludzie się wkurwią i zaczną po prostu robić coś, żeby tym po prostu obronić swoje kraje, zapewnić bezpieczeństwo po prostu między innymi dla, dla siebie, dla swoich dzieci i dla przyszłych pokoleń. No i tutaj, w tym wszystkim, całym po prostu kurwidołku, no też poniekąd popu-, populistycznych po prostu treści pojawił się znienacka, kurwa, jak królik z kapelusza zając wyskoczył. No, gościu, który kiedyś parę lat temu, dziesięć lat temu namącił, namącił tutaj Wielkiej Brytanii. Miguel Fahrenheit, jak ja się z niego, kurwa, nabijam, nie? No, typowy populista, czyli Nigel Farage. No, który, kurwa, ogłosił, że no jechał na populistycznej po prostu tezie, że Polacy zabierają po prostu, a jak to się nazywa, pracę, że wiele było spotów reklamowych, że chodzi po ludziach i tam na Polaków, że oni Polacy to, Polacy tam, Polacy tam, coś tam, tam, tamto. I między innymi też na tej po prostu narracji zbudował swoje po prostu, nie wiem, mm, zaplecze po prostu w ludziach populistyczne. No oczywiście mówiąc, że po co dawać, kurwa, do Unii Europejskiej kasę, jak to można przeznaczyć na N H S, czyli taki polski N F Z, prawda? I że będzie, kurwa, wszystko ładnie, pięknie, jak wyjdziemy z Unii, z Unii Europejskiej. No i tak się stało, że większość Brytoli nie pomyślała do tego, jakie będą konsekwencje, bo tylko powiedziało, no okej, wychodzimy, pierdolimy to, nie? Tylko że Wielka Brytania już nie jest imperium, jak było jeszcze, załóżmy, te siedemdziesiąt, kurwa, lat temu. Już takie końcówki, prawda? No ale teraz została tylko i wyłącznie państwem, które jest Imperium Brytyjskie, no już tylko, kurwa, z nazwy, nie? Bo tam co to mają? Dominia typu Kanada, nie wiem, jak to się nazywa zresztą, Australia, czy tam New Zelandia. No, czyli już nie jest imperium, prawda? <clears throat> No i Nigel znowu, kurwa, wypłynął na fali populiz-, populizmu właśnie między innymi z imigrantami, że coś się, kurwa, nie dzieje i zaczyna zbierać kapitał polityczny. Zaczyna zbierać po prostu popleczników, którzy no, w jakimś stopniu się z nim zgadzają, bo no, część mówi dobrze, no, w innej części mówi tak nie bardzo, tam nie, nie podoba się ludziom, ale zdobywa władzę. Znaczy zdobywa władzę, zdobywa no, poparcie. No nie wiem, gdzieś tam w hrabstwie chyba Kent zdobyło tam całkiem, samorząd został opanowany właśnie przez tą partię Reform U K i oni tam no, zdobywają władzę. No i się okazało, że no, przypierdolili głową w mur, że mieli wszystko zmieniać, a tak kurde, że nie mieli podnosić kansilu, czyli podatku, który trzeba zapłacić po prostu do miasta, z którego są utrzymywane, nie wiem, no oświetlenie jest, po prostu ulice są, które zresztą są, kurwa, w tragicznym, w tragicznym położeniu, kurwa, jak jadę tutaj ulicami niektórymi, to siedzę, to jadę, kurwa, mojej maćki mówi, o ja pierdolę, za coś mi jebie, pierdolnie. Nie, oczywiście mam na to wyjebane, bo są ubezpieczenie. Jakby coś tam się stało, no to wtedy można sądzić państwo, prawda? Ja, przepraszam, miasto można sądzić, no kurwa, zdarzyło się kuku, musicie oddać Musicie oddać i naprawić. No jest tutaj taka polityka, że ktoś przypierdoli w dziurę, że są dwa zgłoszenia, że musieli zapłacić odszkodowanie za naprawę samochodu, to wtedy jadą, tą dziurę łatają. Nie? Która starczy nie wiadomo ile. No, nieważne. Jaki kraj to obyczaj. No i kurde, Nigel tutaj znalazł po prostu poparcie i zaczyna, i co się wtedy odezwało też, między innymi, no powiedział, że trzeba zmienić po prostu warunki imigracyjne, tudzież też, kurwa, dla ludzi, którzy są z Unii Europejskiej i nie mają obywatelstwa tutaj brytyjskiego. No i zaczęło się, kurwa, cebularstwo popłakało się, bo już widziało siebie, <laughs> jak kurwa dziesięć lat temu Brytole powiedzieli, pierdolimy Unię, wychodzimy. Że wszyscy Polacy będą musieli uciekać. Ja widziałem gościa przed szkołą, czekał na dziecko, płakał, kurwa, bo Brexit, ja napierdolę, będę wyjebią nas wszystkich, płaczał, żywnie płaczał, płakał, łzy mu ciekły, że nas wszystkich wyjebią. No, no jest prawo jednak, jeszcze chyba, chyba państwo jest prawa. No i ludzie, cebularstwo, kurwa, co będzie? Ja pierdolę, trzeba będzie teraz my jako yy, z Unii Europejskiej, którzy tu mieszkamy, nawet mamy status rezydenta, prawda? Czyli jesteśmy tu na pełnych, powiedzmy, prawach, no ja tam, tam mam to w dupie. I teraz co, kurwa, trzeba będzie, żeby, żeby, żeby tu zostać, trzeba zarabiać co najmniej trzydzieści pięć tysięcy funtów po prostu rocznie. Nie? No, dla części ludzi ta kwota jest, nie jest osiągalna ze względu na po prostu na brak wykształcenia, że no, no, że mają taką, a nie inną pracę, gdzie mieszkają po prostu rodzinę, ale no żyją po prostu na pewnym tam standardzie, ale jako jedna osoba ma zarabiać trzydzieści pięć tysięcy kurwa funtów rocznie brutto, no to dla części osób jest ta kwota niestety nie do, no nie do ogarnięcia. No. Kurwa, se przeliczę, ile ja zarabiam. Nie, no przekroczyłem bez problemów. Ale i właśnie cebularstwo zaczęło płakać, że znowu będzie to samo, kurwa, nas wypierdolą, tego, będziemy tego. Ja mówię, kur... i ludzie robią sami, nakręcają sobie, kurwa, Polaczkowie cebularze panikę i, kurwa, nam zaczynają panikować, nie? On, trzeba słuchać, bo to oni zdobędą władzę, wszyscy Polacy znowu zostaną wypierdoleni jak znowu. Nigdy nie zostali wypierdoleni. No oprócz czterdziestego piątego roku, prawda, jak zostali tam ruchnięci przez mocarstwa zachodnioeuropejskie w popielnik, żeby tam się dogadali, kurwa, z pradziadem Putinowca. No i kurwa wyszło jak wyszło. No ale cebularze, kurwa, zaczynają panikować, płakać, kurwa, i teraz kombinować, myśleć, Jezus Maria, co będzie? Chuja będzie. Nikt nie wyrzuci po prostu Polaków z Wielkiej Brytanii. Oczywiście mówię o tych, którzy o, wieje, którzy tu pracują, przestrzegają prawa, nie są karalni, albo jeśli są karalni, to za takie no, przewinienia, które po prostu wychodzą tam, że tak powiem, z głupoty, a nie z wolności, typu no przekroczenie prędkości, no gdzieś, no ktoś po pijanemu gdzieś tam po prostu komuś, wiesz, tam wyjebał się o płot, komuś przewrócił, no to, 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 to jest, kurwa, to jest nic, nie? Ale nie wyjebią Polaków. Jakby mieli wyjebać Polaków, no to kurwa Wielka Brytania, ja nie mówię, że klęknie, że się kurwa rozpierdoli w dobry mak, nie? Że się rozjebie jak groch, kurwa, po podłodze, ale będą problemy, bo ceny mieszkań kurwa spadną tak diametralnie, że ludzie zaczynają wyje-, będą wyjeżdżali do Polski, będą sprzedawać swoje mieszkanie. Jednak większość Polaków tu mieszkających ma swoje mieszkanie, bo wolą ładować kapitał po prostu w mieszkanie kupując, bo tutaj nigdy, bynajmniej nie wiem jak tutaj, no tutaj, nie wiem jak w Polsce, na tym się kurwa nigdy nie straci. No i zaczną być problemy, wtedy rynek nieruchomości zacznie lecieć w dół, bo zacznie do, na rynku pojawi się kurewsko dużo mieszkań i żeby ludzie będą kupować i będą to kurwa tanić, żeby to po prostu sprzedawać, jak najszybciej sprzedawać. To tylko jest o mieszkanie, nie chodzi o, nawet chodzi o pracę. Jednak mimo wszystko Polacy trzymają ten po prostu powiedzmy tak średni poziom zatrudnienia do tych niszowych, gdzie Polacy tu pracują po prostu też dużo. No jeszcze to na farmach to już tam coraz mniej, tam inni to przejęli, prawda, ale w hotelarstwie, gastronomii, która nie jest bardzo wyższy, <clears throat> potrzeba jakiegoś wysokiego wykształcenia, powiedzmy zwykłego, gdzie można po prostu ogarniać robotę. Sam nie jestem większy, nie wiadomo jak wykształcony, ale po tylu latach po prostu w pracy, zauważeniu mnie przez, przez dowództwo, że tak powiem, po prostu miejsca, w którym pracuję, no zrobili mnie menedżerem, nie dlatego, że jestem wykształcony, tylko dlatego, że na podstawie tego doświadczenia, które zbudowałem, powiedzieli, że o, ty ogarniasz, no. No i ogarniam, no dzięki, no ale gdybym przyszedł tam do pracy, nie, nie powiedział, chcę zostać menedżerem, by się spojrzeli, no, no przepraszam bardzo, ale tak nie bało, to, no, kurwa, to tak nie działa, nie? No. I tutaj, kurwa, właśnie jest pies pogrzebany, nie? Ludzie się wkur-, znaczy zaczęli panikować. Zaczęli, kurwa, nie wiadomo, już jakieś stworzone teorie. Oczywiście państw, y, poczta pantoflowa, o tu tego, tu mi pisze ktoś tam kolega, ty zobacz, żeby Nigel, y, Nigel dojdzie do władzy, kurwa, wszystkich Polaków wypierdolę. No jak tak myśli, to się pakuj i wraca, kurwa, do Polski, nie? Albo zmienia lokalizację, prawda? No. A propos, jeszcze wrócę do tych po prostu protestów w Wielkiej Brytanii, bo tam też było to, że nie można wywieszać flagulców po prostu swojego państwa. Nie, nie można. Można, ale są pewne restrykcje. No ludzie nie są z tego zadowoleni. I tutaj co? Szkockie flagi wiszą na lampach. Tutaj na tej ulicy, blisko ulicy, powiedzmy tej przelotówce takiej, e, Calder Road się nazywa, i to jest tam wiszą szkockie flagi już chyba kurwa drugi czy trzeci miesiąc. Było jakieś, nie pamiętam, święto było chyba jakieś tutaj narodowe, wywiesili flagi i flagi do tej pory wiszą. I wiszą na po prostu lampach, które należą do miasta, czyli kancelowskie. I nie ma czegoś takiego, że oni je ściągają, bo tutaj w Szkocji jest, ludzie mają troszeczkę inne Szkoci podejście po prostu do bycia po prostu częścią Wielkiej Brytanii, częścią Wielkiej Brytanii, a inaczej, nie częścią Wielkiej Brytanii, a częścią United Kingdom, czyli Zjednoczonego, Zjednoczonego Królestwa. Tak dla przypomnienia, jakby ktoś nie wiedział. Jest, są trzy określenia, jest kilka określeń. Jest to mm, Wielka Brytania, I ogólnie Wielka Brytania albo Zjednoczone Królestwo. Wielka Brytania to jest główna wyspa brytyjska, bo jest kilka wysp brytyjskich, należy do wysp brytyjskich. Wielka Brytania, do Wielkiej Brytanii zalicza się Szkocja, Anglia i Walia. To jest Wielka Brytania. Dlatego mówiąc, że to jest Wielka Brytania, to mówimy tylko właśnie o tych trzech państwach, które schodzą się na jedno właśnie państwo, czyli na Wielką Brytanię. Jeśli mówimy Zjednoczone Królestwo, to dołączamy właśnie nie Republikę Irlandii, bo to jest to całkiem osobne państwo, tylko Północną Irlandię. Ten skrawek po prostu tam na Wyspie Irlandzkiej, który należy do Korony Brytyjskiej i to jest wtedy Zjednoczone Królestwo. Wielka Brytania, czyli jest tak osobne. Szkocja ma swój parlament, Anglia ma swój parlament, Walia ma swój parlament. To tworzy Wielką Brytanię. Plus Irlandia to wtedy jest Zjednoczone Królestwo. Jak mi ktoś powie, że kurwa jedzie do Edynburga, do Anglii, to by go udusił. Chuj, nieważne z tym. I tu wiszą flagi. Tutaj przy domach wiszą flagi. Nikt nie każe ściągać, nikt nie kurwa nie zrywa, nie przyjeżdżają z miasta, z kasilu, nie ściągają, bo mogą wpływać na po prostu, na, że tak powiem, na, że mogą obrażać, kurwa, kogoś. Jak we własnym kraju wywieszanie własnej flagi, flagi ma, kurwa, obrażać kogoś? Nie podoba się, no to się, kurwa, nie patrz. Wypierdalaj stąd, jak się nie podoba, prawda? No ale w Wielkiej Brytanii, Wielkiej Brytanii, przepraszam, w Anglii, nie wiem jak tam w Walii, ale to ludzie po prostu ściągają, zaczynają się wkurwiać, co mają, moim zdaniem, no, no kurwa, rację. No kto tworzy państwo? Państwo nie jest tworzone przez rząd czy przez rządzących. No powiedzmy w jakimś tam stopniu, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach tworzy je populacja, społeczeństwo, ludzie tu mieszkający, pracujący, płacący podatki. A że są do dupy zarządzający, no to jest inna kwestia, ale to oni tworzą państwo. To oni tworzą kulturę, to oni tworzą społeczeństwo. I mają rację wypowiedzieć się w mniej albo w bardziej po prostu negatywny sposób o tym, że są rzeczy, które im się, no kurwa, no nie podobają. No jeśli wsadzają do więzienia za głupi wpis na Facebooku, że komuś się nie podoba, że tam, że no nie, nie pochlebia po prostu Hamasu, nie, nie głaszcze po, po głowie i on kurwa go skazuje. Oczywiście do więzienia nie pójdzie, bo tu więzienia są bardzo, bardzo przepełnione i że po prostu no, ciężkie popełnione, ciężkie popełnione przestępstwa, no są wtedy ludzie tam wsadzają do, do, że tak powiem, do, do więzienia, ale za takie lżejsze, powiedzmy, no też przestępstwa, no, przewinienia. No, znałem kiedyś kogoś, kto został złapany po prostu na handlowaniu substancjami, które są zabronione. Oczywiście wiadomo jakie. Dostał wyrok, dostał wyrok chyba półtora roku, dostał wyrok półtora roku, ale nie poszedł do więzienia, bo było przepełnione i stwierdzili, to byli jed-, pierwsze było przez-, przestępstwo jego, że według sądu rokuje po prostu poprawę swojego zachowania. Został wysłany do domu z bransoletką na kostuni, prawda?
Czyli mógł iść do sklepu, bo miał zaznaczone po prostu, gdzie może, i może iść do sklepu, śmieci wyrzucić, może dojeżdżać do pracy wyznaczoną trasą. Jeśli jest zamknięta, trasa jest po prostu inna, to wtedy musi zadzwonić po prostu do, na policję, podać jakiś tam specjalny numer i powiedzieć, że będzie używał innej trasy. To się bardzo rzadko zdarzało. I tak swoją karę odbył. No. No i właśnie w ten, powiedzmy, mało optymistyczny akcent będę kończył dzisiejsze swoje dywagacje, bo niby jest piękna pogoda, troszeczkę się właśnie zachmurzyło, ale troszeczkę kostunia, takie kurwa pięć stopni jest, nie? Chociaż moje truskawki mówią kurwa całkiem co innego, nie? Za truskawkami nikt kurwa nie nadojrzy. Także dzisiaj wieczorem właśnie będzie, jak zwykle w sobotę, kiedy nie pada, nie wieje, przychodzę, siadam tutaj, włączam komputer, laptop, odpalam sobie jakiś podcast his- historyczny. Bardzo polecam, bardzo fajnie mówią. Teraz chyba, teraz przerzuciłem się na Echa Antyku, podcast. No fajnie gada, w moich tematach historia. Oczywiście będzie dużo wołowinki, dużo żaretka, jakiś tam po prostu wzmacniacz, że tak powiem, żeby było troszeczkę cieplej przy ognisku i przy grillu. I tego wam wszystkim życzę. Spokojnej soboty, spokojnej po prostu wieczoru, małego kaca, dużo uśmiechu, dbajcie o siebie i uśmiechajcie się do siebie. Pozdrawiam. Do później, trzymajcie się, cześć.